No, na razie na K2 nic nie ma. Patrz! Kurwa. Patrz!
Dzień gniewu.
Coś słyszałem, kurwa. Coś słyszałem. Nie. Coś tutaj jest. Coś tutaj jest. On siedzi perfidnie, on tu siedział na tym łóżku siedział. Siema, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj znajdujemy się w kolejnym ciekawym domku, ale dla odmiany domek ten znajduje się w Czechach, nie powiem dokładnie gdzie, więc może się trochę różnić od naszych polskich takich tam domków, które zazwyczaj odwiedzamy, ale jak wy doskonale wiecie i jak my to doskonale wiemy z doświadczenia, miejsca takie są zazwyczaj bardzo aktywne paranormalnie, ponieważ no, mieszkali tutaj ludzie, przebywali tutaj ludzie. Jak widać, pozostało tutaj jeszcze sporo wyposażenia w tym miejscu, także być może jeszcze uda nam się tutaj coś więcej ustalić na podstawie przedmiotów, które tutaj pozostały. I jeszcze mam dla was taką dzisiaj niespodziankę. Pojawił się u nas gość, który w sumie gość, no. Osoba, która z początku wspólnie kręciła ten projekt, kręciła SRC Urbex, jest z nami Adam, czyli Byku.
Cześć.
<laughs> I dzisiaj będziemy razem eksplorować ten dom. Adam chyba pierwszy raz tak zobaczy, tak jak działamy tutaj ogólnie w kwestii paranormalnej, bo my wcześniej nagrywaliśmy wtedy sam Urbex. Także o, ja nie będę przedłużał, oczywiście Jacob jest za kamerą, to jest standard, że Jacob jest za kamerą.
No. <laughs>
I lecimy, sprawdzamy, co tutaj zastaniemy. Dobra, to gdzie my teraz jesteśmy? Tu jest jakiś salon musiał być, nie? Patrzcie. Salon, kafelki, ale kafelki? Może kuchnia też tu była. No ale powiem szczerze, że syf tutaj jest totalny.
Ale miejsce na zadupie, nie? I taki syf?
Dobra, tutaj nic nie ma, nie? Tutaj nic nie ma, więc przejdźmy dalej.
No to akurat nic ciekawego. Tutaj taki obraz w ogóle mamy.
No bo to jest, wiesz, blisko granicy, to może...
Taki obrazek.
Dobra. Czy widzicie, tutaj doskonale możemy to zaobserwować, że tu była kuchnia, no bo są po prostu szafki, nie? Widzicie, jeszcze kuchenne szafki mamy. A nawet mamy tutaj, patrzcie, ile mamy przedmiotów, które pozostały. Są to normalnie polskie, nie? Niektóre polskie, no bo to jest, mówię, blisko granicy z Polską. I ogólnie ten dom znajduje się na totalnym zadupiu, że wokół no praktycznie nic tutaj nie ma, same takie no pola i jest tylko taka wąska dróżka tutaj.
Tu są tylko drzewa, nie?
Tak, nic tutaj nie ma. Także to będzie dodatkowy klimat, tu idziemy, zobaczymy. Czy jakiegoś żula nie ma. O kur...
Koło kuchni, ale nisko.
Patrz, jak to wygląda.
I te sklepienia.
Ty, ale patrz, te sklepienia.
Wow.
Ty, ale niezła nawet chata, nie? Tak, taki specyficzny.
Patrz, tam zejście do piwnicy nawet.
Ale patrzcie na to, nie? Na te zdobienia. Dobra, ja tutaj nie będę się tak takimi pierdołami zachwycał, bo my tu przyszliśmy w konkretnym celu.
No tak. Ale tak to i tak jest tu burdel. <laughs>
W międzyczasie już tą K2 wyciągnę. Tylko tryb samolotowy włączyć trzeba.
No tak. Tutaj jeszcze łazienkę wam pokażemy. Tylko wanna. Masakra. Trochę obszerny domek, ale taki rozpieprzony.
Sprawdzimy, musimy najpierw K2 tutaj przejdę, czy tutaj w ogóle jakieś pole występuje. Co tu jest?
Tam już to jest z drugiej strony wejście do jednego pomieszczenia, gdzie byliśmy. Tu będzie ten salon.
Ta, ale ja wiesz, ja tu patrzę, sprawdzać chcę pole, wiesz, czy tutaj jest jakieś pole. Dobra, włączymy jeszcze Spirit Talker od razu. No, ale na razie na K2 nic nie ma. Patrz! Kurwa. Patrz! No było tutaj.
I się włączyło.
Czy to ty tutaj przy nas byłeś? Widziałem na urządzeniu. Chociaż w Czechach, ale tu mogli też Polacy mieszkać, bo to było blisko granicy, nie?
No szczególnie te wszystkie, wiesz, polskie te przedmioty w szafkach.
No. Czyli tu mogli Polacy mieszkać, właśnie to jest znak.
Piwa też polskie.
Dziś wieczorem.
Dziś wieczorem.
Ty, abyśmy musieli jakieś dokumenty może znaleźć, może jakieś dokumenty nam wskażą, kto tutaj mieszkał też, nie? Ale ja tutaj nic na razie nie widzę, to jest pełno bajzel.
Dzień gniewu.
Ja coś słyszałem, kurwa. Coś słyszałem. Zwierzę chyba. Ta, zwierzę.
Mhm.
Witam cię bardzo, jak masz na imię? Schizma. Dobra, proszę cię, zbliż się do tego urządzenia, jeżeli ktoś tutaj jest i mnie słyszy. To jest niemożliwe, zobaczcie, ile to jest butelek, nie? Patrzcie, ile tu musieli chlać, nie? Albo to już, wiesz, bezdomni mogli tu przychodzić, nie? To już było.
Też może być, bo ile to też do tej granicy jest tam parę kilometrów?
No ale też z drugiej strony, co by bezdomni na takim wypizdowie robić tutaj? Tu nic nie ma. Przystanek jest tutaj.
Albo jakaś młodzież też.
Dobra, ale na górze jeszcze nie byliśmy, nie?
No nie. Ani na górze, ani na
Idziemy do góry.
Radość.
dole.
Radość.
Dobra, tak, pójdę pierwszy. <laughs> Chociaż po tych schodach to się boję.
Bagatelizować.
Bagatelizujesz, Jacob. To w ogóle jest jaki strop jest drewniany, betonowy, nie?
Ło, ale strych wielki.
O, popatrz tam.
Masakra.
Fioletowe włosy.
Co tu się działo na tym strychu?
Pogański.
Kim jesteś? Jak masz na imię?
Tam jakieś łóżko?
Ale tam skoczyło na dole, na K2 było. Czy mieszkałeś w tym domu tutaj? Ej, ale to jest creepy, patrzcie na to krzesło tutaj. W ogóle, patrz jak tu dziwnie jest, nie? Tam jakaś skrytka.
Jak w jakimś hotelu, kurde.
Krzesła. Te ściany, to wszystko chodzi, patrz jak to jest pęknięte.
Ja się boję tu chodzić, nie?
Pa, nawet polskie książki.
Książki. Jeżeli jesteś tutaj, zbliż się do tego urządzenia z tą lampką, proszę cię. Albo powiedz tutaj coś do nas.
Imponujący.
Imponujący. No na razie tutaj nie mieliśmy na K2 żadnego wskazania, chyba że pójdziemy na dół, rozłożymy tego REM-poda. I tam zrobić SB7 też, nie? Na dole. Spróbujemy tutaj obraz wygenerować. Może się uda. Jakiś wykrzyknik się pojawił, ale mniejsza z tym. Jeżeli jesteś tutaj, to pokaż nam się. Czekaj, Jacob, ja tam pójdę. Pokaż mi się tutaj na tym urządzeniu.
Ale tu jest nisko strasznie. Oho.
Jest tu ktoś z nami? Czy możesz wpłynąć na to urządzenie, które mam w prawej ręce? To chyba będzie lipa, bo to jest słaby net. Dobra, idziemy na dół. Mi się wydaje, że na tym dole to jakoś tak większa taka... Tak przynajmniej ja czułem, tak dziwnie tam.
Gdzieś tu na prawo, nie?
No, tutaj no. Dobra. Wiecie co? REM-poda postawiłem gdzieś tam w tamtej części, a my tutaj będziemy i nie wiem, tu zrobimy, nie? Jakieś...
No, jakby coś było, to będziemy słyszeć. Dobra.
Znaczy niekoniecznie, chyba że tu zrobimy teraz SB7 jeszcze. Ja tu powiem, wiesz, chyba że coś tutaj nawet się będzie chciało zbliżyć do tego czarnego urządzenia teraz. Czekaj. Jeżeli jest tutaj z nami ktoś, to proszę zbliż się do tego urządzenia, które teraz postawiłem tutaj. Z tą antenką to urządzenie. Proszę cię. Jeżeli słyszysz mnie, widzisz cokolwiek, daj nam znać w ten sposób.
Zobaczymy, jak tutaj będzie to działało, bo to niby Czechy, ale... Czy jest tutaj z nami ktoś? Jest tam?
Tak?
Tak było. Czekaj. Halo, jak masz na imię? Czy mieszkaliście tutaj? Tak? Czy rozumiecie nas?
Tak.
Tak? Jakaś babka, ja mam wrażenie, że babka się przebija.
No.
Kobieto, słyszymy ciebie, czy mieszkałaś w tym domu? Nie. A czy jest z nami tutaj mężczyzna?
Nie?
Coś było takiego.
Albo jest?
Ilu was tutaj jest w tym domu? Czy doszło tutaj do jakiejś tragedii? Nie. Tak. Wiecie co? Przejdźmy tam może, a to tu zostawimy, może coś się stanie bardziej
Odważny.
Tam gdzie byliśmy wcześniej, nie?
odważne, nie?
Gdzie te kanapy są?
No, to tam pójdziemy i... Ale dom jest dziwny, nie? Taki...
Taki inny niż u nas.
Zwłaszcza tutaj to pomieszczenie takie.
No, takie.
Czekajcie, zrobię tutaj niezły się... Chyba zwierzę. Ciągle jakby coś łaziło, nie wiem, ale to już schizuje się. A może tutaj w tym pomieszczeniu jesteś z nami?
To jest dziwne.
Kobieto, jak masz na imię?
Tu jest babka. Na pewno to jest jakaś babka. <coughs> Kobieto, czy widzisz kogoś? Co widzisz? Teraz trochę wolniejsze skanowanie. Powiedzcie mi liczbę, ilu was tutaj jest. Czy grozi nam tutaj niebezpieczeństwo? Co? Czy jest tu jakieś zło w tym domu? Coś było. Było, ale...
Tak jakby szedł.
A na K2 nic ciągle, nie? Tam miałem wrażenie, że w tym pokoju tam jednym mi mignęło.
Nie, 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 cały czas.
Zresztą widzieliście sami.
Tak, ale to tylko tam, gdzie masz tego REM-pada tu.
Albo coś się musi wybudzić po prostu. Czasami tak bywa, nie? Dobra, tego nie zapinam całkowicie. Tego zobaczymy. SLS-a może. Patrz, stoi tam coś.
Ano.
A to nie wiem, czy to nie... Chociaż? Patrz.
Bo to tak dziwnie.
To się tak jakby rusza, nie? Nie wiem, czy to nie jest błąd. Kurwa, ale to tak nie przypomina człowieka raczej. Nie, to nie był błąd chyba. To się pokazało na tej, jakby na tej ścianie tam. Kurde, coś koło mnie lata, jakiś bąk czy coś.
Ma.
Ty, w tych drzwiach tam, ale mam ciary, ja nie wiem dlaczego ja mam ciary. Jesteś tutaj? Patrzcie.
Pokaż.
To nie akurat, ale tu stanął, stał. Czekaj. On siedzi perfidnie, on tu siedział na tym łóżku siedział. Normalnie na tym, bo to widzicie, to jest łóżko, nie?
No.
Czekaj, jeszcze raz to włączę. Patrz, patrz, co się tam dzieje. Widzisz to? To akurat nie, ale tu on siedział na tym łóżku. Ale jaja, nie? Czekajcie, ja z tej strony podejdę.
Nie bój się nas, stań tutaj przed nami albo uś... Kurwa, to stało na tym. Na tym materacu całym, nie? A czy możesz się zbliżyć do tego czarnego urządzenia z tą antenką, bo ciebie tutaj widzę. Proszę cię, zbliż się do tego urządzenia, znowu tam się pojawia. Nie wiem dlaczego, ale się dziwnie trochę zaczyna robić. Nie chcę nikogo schizować, ale... <laughs> Chyba że w innym miejscu to mógł położyć tego rempona. Tam gdzieś przy drzwiach. Tu położymy.
Albo w tej kuchni?
2, 1, 3, 7.
Patrz. Stasiu?
Co jest? Coś się przyblokowało?
Nie. Coś tutaj jest. Coś tutaj jest. Proszę cię, zbliż się jeszcze raz do tego urządzenia czarnego. Nie uciekaj od nas. Proszę cię. Jeżeli jesteś mężczyzną, to zbliż się do tego urządzenia i potwierdź nam to. <clears throat> Jeżeli jesteś kobietą, to zbliż się do tego urządzenia z tą antenką. No to było teraz sami widzieliście, ja od tego odeszłem już to już... Czy chcesz, żebyśmy dali tobie spokój? Albo wam? Nie wiem, ale ten budynek coś na mnie dziwnie... Dziwne wrażenie po prostu na mnie robi jakieś. Czy możesz się zbliżyć do tego urządzenia o tak, jak ja to robię? To pomieszczenie i najbardziej tamto, te dwa pomieszczenia takie dziwne wokół siebie roztaczają.
No jest dziwnie.
No.
Chyba że jeszcze tam z tym rempodem idziemy. Ja pierdolę.
Co?
Zmartwiony. Nie wiem, gdzie to postawić. Może tu po prostu na środku pomieszczenia, nie? <clears throat> Dobra, cóż. Alicja, chciałem imię. Alicja to jest kobieta. Ciągle kobieta się przybijała. Alicjo, miło mi. Ja jestem Dawid, jest ze mną Kuba i Adam. Alicja, czy możesz się zbliżyć do tego czarnego urządzenia z tą antenką, które postawiłem na ziemi? Widzisz je?
Ale cisza też jest straszna.
Cisza straszna, nie? Alicja, proszę cię, albo ktokolwiek inny, kto z nami tutaj jest. Nie obawiaj się nas, zbliż się tutaj do tego czarnego urządzenia z tą antenką. Ono krzywdy ci nie zrobi. Ono nam tylko pokaże, że tu jesteś. Dobra, jeszcze na dyktafonie tu zrobimy. Sesja EVP. Tu wezmę, ja to tu dam. Sesja EVP, opuszczony dom Czechy. Słyszymy tutaj pewne głosy takie, które odzywają się tak nieśmiało do nas tutaj. Nie musisz się do nas obawiać, my przychodzimy w pokoju i chcemy tylko nawiązać z tobą kontakt. My się teraz wyciszymy i damy tobie dojść do głosu. Mam w ręku takie urządzenie, które ciebie zarejestruje. Spróbuj coś do niego powiedzieć. W tej chwili. Jeżeli się nagrałeś, dziękujemy tobie bardzo. Koniec sesji. Ja coś tam słyszałem.
Też, ale takie ciche.
Mnie głowa boli, nie? Strasznie. Jeszcze tego Spirit Talker włączę. Daj nam znać na tym czarnym urządzeniu z tą antenką, że jesteś tutaj. Nie uciekaj przed nami, wiemy, że jesteś. Ale chcemy mieć pewność. Pokaż nam to, a damy tobie spokój. Pójdziemy sobie. Czy w tym domu doszło do jakiejś tragedii? Ale to sklepienie jest tutaj mega dziwne, nie? Patrzcie. Takie jak w oborze.
Jestem tu od tysięcznego roku lat.
Kurwa w głowie.
Ale dziwne.
To takie coś jeszcze nie padło. Czyli jesteś bardzo stary lub stara, tak? To co robisz w tym miejscu nadal? Od takiego roku?
Słuchaj uważnie.
Tam coś chodzi, tam się coś kręci albo... <clears throat> W takim razie słuchamy, wydaj jakiś dźwięk lub hałas, żebyśmy mieli pewność, że jesteś tutaj.
Zamek.
Tam albo coś kapie, albo coś się szwenda tam.
Słuchamy.
Teraz się głosy jakoś zaczęły odzywać. Ilu was tutaj jest? Nie podaliście mi liczby. Dobra, SB7 tu robiliśmy czy nie? Tutaj w tym miejscu robiliśmy chyba, nie?
Tu tak.
Jeszcze raz spróbuję obraz. No ja teraz łączę neta. Także może tam pikać na tym. O ile jest tutaj net, bo ja nie wiem, nie mam bladego pojęcia.
Jak no.
Dobra, może w taki sposób pokaż nam się. Pokaż nam swoje myśli lub to, co pamiętasz. Ja mam takie urządzenie w ręku. Spróbuj na nie wpłynąć i wygenerować obraz. Nie musisz się tego obawiać, to ci krzywdy nie zrobi. Czemu to tak słabo świeci? Ach, chyba tu net słaby jest po prostu i tu już gówno zdziałamy z tym. Dobra, nie będę się tym bawił. Jeszcze włączymy... Może na Gostubie coś tutaj będzie więcej, no bo Gostub też jeszcze. To jest taka straszna cisza. Taka... Jest tutaj coś, ale... Nie wiem, czy to coś nie chce się po prostu ujawniać?
Dla mnie dziwne, że od tysięcy lat to tego domu tu jeszcze nie było.
Znaczy... No... Wiesz co, to mogło być coś wcześniej, jakiś cmentarz czy coś, nie wiem. Ach, czy masz nam jeszcze coś do powiedzenia? Czy mieszkałeś lub mieszkałaś tutaj w tym domu? Dobra, jak widzicie, jesteśmy już na zewnątrz. Co ja mogę powiedzieć o tym domu? Według mnie była tam energia, głównie przebijała się tam kobieta, ale ta energia nie była jakaś taka zbyt silna. Miałem wrażenie, że nie chciała też nawet z nami kontaktu tam jakoś nawiązać. Nie wiem, ilu tam było. Jak już mówiłem, była tam na pewno kobieta. Nie wiem, będziemy jeszcze przeglądać ten materiał na pewno. Na pewno coś wyjdzie w trakcie montażu, jak to zwykle bywa. I oczywiście, jeżeli materiał wam się podoba, pamiętajcie, zostawcie łapkę do góry. <laughs> Ja już dzisiaj śpię, nie? Jesteśmy na totalnym zadupiu. <laughs> Ale dobra.
Czasami musi być śmiesznie. Zostawcie suba, jeżeli jesteście nowi. <laughs> Widzimy się w kolejnym materiale. Siema.